Niech Amerykanie, Rosjanie, obojętne kto, rządzi się u siebie tak jak chce.
Ojciec powinien wychowywać swoje dzieci w duchu patriotycznym.
Dziś Warszawa pulsuje historią i emocjami. Tysiące ludzi przyjeżdża tutaj do Warszawy, żeby celebrować wolność i niepodległość. Czy patriotyzm to coś, co można poczuć raz do roku? Czy może chodzi o codzienne wybory, małe gesty, które budują przyszłość? Dziś sprawdzimy, co to znaczy męska postawa wobec spraw narodowych oraz czy młodzi mężczyźni mają swoje własne patrzenie na patriotyzm.
Chcę wyrazić swoją, jakby swój patriotyzm, to, że kocham ten kraj, Polskę. Nie opowiadam się tutaj za jakimś, nie wiem, stronnictwem czy coś. Ja tu idę po prostu jako Polak, jako mieszkaniec Warszawy, Sopotu.
Jest taki wyraz pamięci.
Ależ oczywiście, ja nie jestem jakimś faszystą, nic. Świętuję, jestem po prostu patriotą polskim i świętuję. Chcę, w ten sposób oddaję cześć tym wszystkim ludziom, którzy walczyli za naszą niepodległość i chcieli, żebyśmy żyli w wolnym państwie. To wszystko.
Wybuchłby konflikt. Wyjechałby pan, byłby pan za tym, żeby wyjeżdżać z Polski, czy jednak mimo wszystko zostać tu i walczyć?
Zostać i walczyć.
Dlaczego? Czy warto umierać za decyzję polityków tam?
Dlatego, że nie jest decyzja polityków, to jest nasza wspaniała ziemia, to jest nasza spuścizna.
Powiem tak, zdanie mi się zmieniło. Kiedyś to myślałem, żeby właśnie gdzieś tam wyjechać, gdzieś szukać ucieczki, ale jednak no czasy są takie, jakie są, trzeba zostać po prostu i bronić ojczyzny.
Za wszelką cenę.
Za wszelką cenę, ja bym został.
Czy jeżeli w Polsce wybuchłby konflikt,
Ja zostałbym tutaj, gdzie się urodziłem, czyli bym był w Polsce.
Wie pan, ciężko jest obecnie ludziom i zdaję sobie z tego sprawę, że ciężko jest wybrać, czy w tej dramatycznej sytuacji, gdzie wszyscy tylko wybierają te narożniki stolika, walczyć o ten stolik, czyli o to siedząc w tej Polsce. Jednakowoż Polacy mają taką naturalną cechę w sytuacji kryzysowej jednocześnie się pobudzić i zjednoczyć. I wydaje mi się, że nawet w sytuacji beznadziejnej trzeba zostać i walczyć.
pan uważa, jak powinien wyglądać teraźniejszy patriotyzm?
Proszę pana, no, żebyśmy gospodarczo się rozwijali, żeby młodzi pamiętali o tych wszystkich sprawach, żeby nie przyklaskiwali wszystkiemu temu, co ktokolwiek gdzieś tam napisze i powie, że jesteśmy tacy czy owacy. Musimy po prostu walczyć o swoje, czuć się Polakami, nie wstydzić się swojej narodowości. To wszystko, no cóż mam co więcej dodać.